Siemaneczko, ja jestem Kuba, a dzisiejszy odcinek jest trochę inny, bo są to podziękowania dla was za wbicie 200 subskrypcji na moim kanale. Jest to dla mnie bardzo dużo i bez was to by się w ogóle nie udało. Mój kanał tworzę już prawie 3 lata, bo od 27 lutego 2017 roku, lecz pierwszy taki film, który na niego wrzuciłem, to było Palion Funny Moments, czyli wszystkie takie momenty epickie Paliona. A tak regularnie to zacząłem wrzucać już 3 miesiące temu i to była to przeróbka, ona by tak chciała na wersję bez przekleństw. Tak do szkoły sobie zrobiłem i wrzuciłem na YouTube'a. Później to Zone Wars, no i wtedy zacząłem już regularnie wrzucać odcinki, a pierwszy stream odbył się miesiąc temu i było to strefy z widzami, Simon i Customer. Z tej okazji mam dla was do rozdania jeden karnet bojowy. Trzeba wejść na mapę, do której link macie w opisie. Widzicie teraz też na ekranie po częściach, jak ona wygląda. Czas, który wam się uda zdobyć. Ja teraz przerwę na sekundkę, tylko pamiętajcie, jak będziecie kończyć przechodzić mapę, to jest bardzo duża możliwość, żeby strefa zaczęła iść, więc wejdźcie w tą monetkę i wtedy się czas wyświetli w tablicy wyników. Tylko pamiętajcie, żeby szybko robić screena albo zdjęcie, bo może zniknąć. Wysyłajcie na Discorda, do którego serdecznie was zapraszam. Link też oczywiście macie w opisie. W ostatni dzień lutego osoba, która będzie miała najlepszy wynik, jeżeli chodzi o czas, po prostu zdobywa karnet bojowy i ja ją dodaję do znajomych, chyba że już ją mam. No i jak dodaję, to czekamy 3 dni i wysyłam. Nawet nagram z tego film, albo w jakimś filmie to załączę, dowód z tego, że wysłałem. Jeszcze raz chciałem wam bardzo podziękować za to, że pomagacie tworzyć mi ten kanał, oglądacie moje filmy, lajkujecie je. No i zdobywamy nowe osoby i zasięgi. Jest to dla mnie bardzo dużo, że staję się takim jakby youtuberem. No i jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Siemaneczko.